Szanowni Państwo, powoli zbliża się Marsz Pamięci, który po mszy świętej w Archikatedrze Świętego Jana, jak co miesiąc, dotrze tutaj do nas i tu wspólnie w apelu pamięci uczcimy pamięć tych, którzy zginęli w tragedii smoleńskiej 10 kwietnia 2010 roku. To już 25 miesięcy. Szanowni Państwo, proszę o zabranie głosu prezesa Prawa i Sprawiedliwości, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Szanowni Państwo, przed chwilą śpiewaliśmy hymn narodowy, gdzie pada słowo zwycięstwo. W trakcie mszy, w trakcie kazania cytowano słowa prymasa tysiąclecia Stefana Wyszyńskiego, który mówił o tym, że Polska, że Polacy w końcu zawsze zwyciężają. Nawet wtedy, jeśli po drodze do tego zwycięstwa są chwile trudne, bardzo trudne. Ten nasz trwający już 2 lata, już 25 miesięcy marsz jest marszem do zwycięstwa. Jest marszem do prawdy. Jest marszem ku nowej Polsce. Takiej Polsce, która będzie godna, sprawiedliwa, która będzie potrafiła walczyć o swoje interesy, która będzie szanowała swoich obywateli, która będzie rzeczywiście Rzeczypospolitą, rzeczywiście, a nie tylko z nazwy. Musimy ten marsz kontynuować. Miesiąc temu były tutaj ogromne tłumy. Dzisiaj jest tylko miesięcznica, nie rocznica, więc jest nas mniej, ale ciągle bardzo dużo. I musimy być tutaj za miesiąc, za dwa, za trzy, za rok, być może za wiele lat. Musimy być właśnie po to, żeby dojść do celu. Żeby Polska stała się taka, o jaką walczył prezydent Lech Kaczyński, o jaką walczyli ci, którzy polegli w Smoleńsku. Żeby prawda o Smoleńsku wyszła na jaw. Żeby winni tego, co się stało, zostali ukarani. By Polską rządzili ludzie uczciwi, polscy patrioci. Ludzie, którzy nie wstydzą się Słowa naród, naród polski, bo dzisiaj niemała część polskich elit tego słowa nie lubi, a nawet nienawidzi i nie chce go używać. Choć przedstawiciele innych narodów takich słów odnoszących się nie do Polaków, ale właśnie do ich narodów bardzo często używają. Nie dajmy się oszukać, nie dajmy się zwieść. Idźmy ku wolnej Polsce, ku Polsce sprawiedliwej, Polsce demokratycznej, ku Rzeczypospolitej wolnych Polaków. Dziękuję bardzo.
O odczytanie apelu proszę szefową Warszawskiego Klubu Gazety Polskiej Anitę Czerwińską.
Trzeci rok spotykamy się, by domagać się prawdy o śmierci naszego prezydenta i elity narodu. Msze święte w intencji poległych pod Smoleńskiem przypominają msze za ojczyznę, które odprawiano w komunistycznej niewoli. Jednoczymy się w modlitwie, czuwaniu i w proteście przeciwko kłamstwu. Tak dzieje się w całej Polsce i wielu miastach na świecie. Kluby Gazety Polskiej, które zainicjowały te uroczystości, połączyły dziesiątki tysięcy ludzi we wspólnocie trwającej wokół Krzyża Pamięci. Ofiara naszych przywódców okazała się kamieniem węgielnym jednoczącym patriotyczne środowiska. Walka o prawdę, o śmierci naszych elit i wspólne czuwanie to głębokie rekolekcje zmieniające świadomość milionów Polaków. Jeżeli Pan Bóg chciał nam przez to wydarzenia coś powiedzieć, to najbardziej to, byśmy dokonali wielkiego wysiłku zmiany Polski i Polaków. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie nasze wspólne spotkania, nasza solidarność, wysiłek setek osób, a czasem konieczność znoszenia poniżenia, szczególnie ze strony reżimowych mediów i ich wychowanków. To wszystko jednak nie tylko nas nie odstraszyło, ale spowodowało, że jest nas coraz więcej. Już prawie nikt nie ufa w narzucaną polskim władzom wersję katastrofy. Polacy otworzyli swoje serca i umysły na poszukiwanie prawdy. To jest nasz sukces. Sukces tych, którzy wytrwali. Pozostańmy w tym trwaniu. Ono zmienia na lepsze nas i zmienia też Polskę. Dziękuję.
Bardzo proszę o zabranie głosu pana Seweryna Szwarockiego, prezesa Stowarzyszenia Koliber.
Witam Państwa. Szanowni Państwo, w najbliższą niedzielę, 13 maja, Stowarzyszenie Koliber organizuje w Warszawie Marsz Rotmistrza Pileckiego. Spotkajmy się wszyscy o 13:30 pod domem rotmistrza w Alei Wojska Polskiego 40 i pokażmy, że w czasach, w których władze Warszawy składają kwiaty pod pomnikiem generała Berlinga, są prawdziwe autorytety, którym powinniśmy oddawać hołd. Wszystkich Państwa serdecznie zapraszam. Dziękuję bardzo. 13:30, Aleja Wojska Polskiego 40. Stamtąd przejdziemy do Archikatedry, gdzie o 15:30 zostanie odprawiona msza święta. Jeszcze raz zapraszam.
Szanowni Państwo, dzień wcześniej, przed marszem ku czci rotmistrza Pileckiego, bądźmy też razem na uroczystościach związanych z 77. rocznicą śmierci marszałka Józefa Piłsudskiego. W sobotę, 12 maja o godzinie 11 w Archikatedrze Świętego Jana, tam gdzie gromadzimy się co miesiąc, aby modlić się w intencji ofiar tragedii smoleńskiej, tam o 11 będzie odprawiona msza święta w intencji marszałka, w intencji jego żołnierzy, również w intencji ofiar tragedii smoleńskiej, tak mocno przypominających, jak świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński, ideę marszałka Józefa Piłsudskiego. I po tej mszy świętej na placu Marszałka o 12:30 w najbliższą sobotę złożymy kwiaty i oddamy cześć i hołd twórcy niepodległej Polski. 12 maja, sobota, 11, msza święta, Katedra Świętego Jana, 12:30, plac Marszałka Piłsudskiego. My, wolni Polacy, oddamy w ten sposób hołd twórcy wolnej Polski. Drodzy Państwo, nasze spotkanie, nasz apel pamięci zakończymy tą modlitwą, która towarzyszyła Polakom w zmaganiach o niepodległość w XIX i XX wieku. Modlitwą Boże coś Polskę. Boże coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twe Zanosim błaganie, Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. Szanowni Państwo, dziękujemy wszystkim, którzy przybyli jak co miesiąc, aby oddać hołd tym, którzy zginęli w tragedii smoleńskiej. Dziękujemy panu premierowi Jarosławowi Kaczyńskiemu. Dziękujemy parlamentarzystom Prawa i Sprawiedliwości. Jest wśród nich pan minister Antoni Macierewicz, przewodniczący Parlamentarnego Zespołu do spraw zbadania przyczyn tej wielkiej tragedii. Dziękujemy wszystkim Państwu, których gromadzi nie tylko pamięć, ale też troska o to, aby wyjaśniona była prawda i abyśmy byli wolnymi Polakami w wolnej, niepodległej Polsce. Dziękujemy bardzo.